Cześć, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Stanisław Wójcik i dzisiaj chciałbym Wam opowiedzieć, jak skutecznie budować masę mięśniową, czy to ćwicząc kalistenikę, czy na siłowni, bo tak naprawdę zasada tutaj jest taka sama. Tak więc lecimy z tym tematem. A więc jeśli oglądasz ten film, być może zależy Ci na zbudowaniu masy mięśniowej, ćwicząc z własną masą ciała. Być może też zastanawiasz się, czy jest to w ogóle możliwe, bo niektórzy mówią, że nie i trzeba po prostu ćwiczyć z ciężarami. Oczywiście, że jest to możliwe, tylko potrzebna jest odpowiednia wiedza i odpowiednie podejście do treningu. I taki przykład mój. Kiedyś ćwiczyłem z własną masą ciała, zresztą nadal ćwiczę, ale wykonywałem bardzo dużo podciągnięć. I kiedy już potrafiłem wykonać jakieś 22-23 powtórzenia, to był całkiem niezły wynik, jakby nie najlepszy, wiadomo, ale już jest naprawdę czym się pochwalić. No i ten wynik miałem całkiem dobry, dużo potrafiłem tych podciągnięć wykonać, więc jakąś tam siłę mięśni grzbietu miałem już rozwiniętą. No ale tak naprawdę patrząc z perspektywy czasu, to wiem, że sylwetkę miałem naprawdę słabą. Te ramiona były małe i no nie prezentowała się ona po prostu dobrze. No i jaka była tego przyczyna? Na początku musimy zacząć oczywiście od teorii. A więc czym jest hipertrofia? Hipertrofia to jest rozrost masy mięśniowej, na której nam zależy. I możemy wyróżnić dwa rodzaje tej hipertrofii. Jest hipertrofia miofibrylarna oraz sarkoplazmatyczna. I ta miofibrylarna jest uzyskiwana, kiedy ćwiczymy przy niskich zakresach powtórzeń. Czyli przykładowo ktoś wykona 3 bardzo ciężkie podciągnięcia z ciężarem i praktycznie to jest jego maks, to wtedy uzyskujemy tę hipertrofię miofibrylarną. Czyli oprócz rozrostu masy mięśniowej, że wyglądamy na dużych, to jednocześnie następuje rozwój siły. No i jest jeszcze hipertrofia sarkoplazmatyczna i ona jest uzyskiwana przy wyższych zakresach powtórzeń, mniej więcej od 6 do 12. I ona już nie wiąże się z takim rozwojem siły jak ten pierwszy rodzaj hipertrofii. Ale z kolei uzyskujemy większe efekty, jeśli chodzi o powiększenie rozmiaru mięśnia. Musimy sobie jeszcze wyjaśnić, czym jest skala RIR, która pozwala określić intensywność danego ćwiczenia. A więc mamy coś takiego jak upadek mięśniowy. Upadek mięśniowy to jest sytuacja, kiedy wykonujemy jakieś ćwiczenie i absolutnie nasz organizm odmawia już posłuszeństwa i nie możemy wykonać ani jednego więcej powtórzenia. I teraz w treningu siłowym, kiedy wykonujemy jakieś ćwiczenia, powinniśmy trzymać się zapasu jednego powtórzenia. Czyli jeśli nasz totalny maks taki do upadku mięśniowego podciągnięć to jest przykładowo 15 podciągnięć, to powinniśmy ich wykonywać 14, czyli RIR 1. Oczywiście ta zasada bardziej odnosi się do ćwiczeń siłowych, czyli tych w zakresie od 1 mniej więcej do 5 powtórzeń. A jeśli wykonujemy ćwiczenia związane z hipertrofią, czyli te w zakresie od 6 do 12 podciągnięć czy innych powtórzeń, To powinniśmy trzymać się albo RIR 1, albo totalnego upadku mięśniowego, ponieważ wtedy te efekty będą najlepsze. No dobrze, to załóżmy taką hipotetyczną sytuację, że jesteś osobą początkującą, która dopiero zaczyna ćwiczyć kalistenikę. Tutaj wiadomość jest dla Ciebie dobra, ponieważ kiedy jesteś osobą początkującą i jeszcze nie potrafisz się podciągać, albo na przykład potrafisz się podciągnąć 3 razy, no to te 3 podciągnięcia są bardzo intensywne, czyli teoretycznie powinna występować hipertrofia miofibrylarna, która wiąże się z rozwojem siły, ale nie z takim przyrostem masy mięśniowej, takim dużym jak przy sarkoplazmatycznej. Wiadomość jest taka, że jeśli właśnie jesteś osobą początkującą, to zachodzą w Twoim przypadku oba rodzaje hipertrofii, czyli jednocześnie miofibrylarna i jednocześnie sarkoplazmatyczna, czyli rozrastasz się w szybkim tempie, ale jednocześnie rozwijasz swoją siłę. Więc jeśli zaczynasz swoją przygodę z kalisteniką, to najzwyczajniej w świecie zacznij uczyć się podciągać, zacznij robić pompki, dipy i dopiero kiedy tych wszystkich elementów będziesz potrafił wykonać kilkanaście powtórzeń lub nawet 20, to tak naprawdę możesz się zastanowić, jak ten trening zmienić, jeśli zależy Ci na rozwoju sylwetki i na wyglądaniu jak CBum. A dla osób średnio zaawansowanych, które już potrafią wykonać przykładowo 15 dipów czy 15-20 podciągnięć, ale jeszcze jakoś chcieliby z własną masą ciała poprawić tę swoją sylwetkę, to przepis, można powiedzieć, już powiedziałem. Po prostu musisz się cały czas trzymać zakresu powtórzeń między 6 a 12 podciągnięć. No i teraz pytanie, jak to osiągnąć? Jeśli wykonujesz już 20 podciągnięć nachwytem, a chcesz dalej się rozrastać, no to tak naprawdę nie możesz już wykonywać tych 20 podciągnięć, ponieważ wykonując je bardziej ćwiczysz wytrzymałość. To nie znaczy, że hipertrofia wtedy nie zachodzi. Zachodzi, ale nie w takim stopniu, jakbyś się trzymał tego zakresu od 6 do 12 powtórzeń. Więc musisz w jakiś sposób utrudnić sobie to ćwiczenie, żeby wykonywać je w tym zakresie powtórzeń. No i pamiętaj, że musisz trzymać się blisko upadku mięśniowego, ponieważ jeśli wykonasz 12 podciągnięć, ale twój maks jest 20, no to to będzie całkowicie bez sensu, bo nie będziesz dawał odpowiedniego bodźca dla twojego organizmu i będzie to dla ciebie najzwyczajniej w świecie za łatwe. Więc musisz utrudnić ćwiczenie w taki sposób, żeby ten RIR był bliski jednemu i żebyś trzymał się blisko tego zakresu od 6 do 12 powtórzeń, ponieważ jest to najlepszy zakres pod rozwój masy mięśniowej. To może przeróbmy to na jakimś przykładzie. Załóżmy, że potrafisz się podciągać już 18 razy. Możesz sobie to ćwiczenie utrudnić, wykonując podciąganie szerokie. Myślę, że wtedy akurat wyjdzie Ci tych podciągnięć między 8, 9, 10, jeśli naprawdę złapiesz szeroko drążek. Oprócz tego możesz wykonywać podciągnięcia archery, a także najzwyczajniej w świecie możesz zacząć się uczyć muscle upa.
Jeśli chodzi o pompki, no to jeśli potrafisz tych pompek wykonać już 30, no to możesz się przerzucić na pompki pike, na pompki diamentowe, ale też w pewnym momencie ten zakres powtórzeń na pewno Ci wzrośnie do tych 20, więc na pewno radziłbym się skupić na dipach i kiedy już też ta liczba powtórzeń będzie u Ciebie duża, to najlepszym sposobem moim zdaniem jest dołożenie ciężaru, ponieważ dipy super rozwijają klatkę i ramiona, więc nie bać się ciężaru, jeśli masz do niego dostęp, to na pewno jest to dobry pomysł, żeby zacząć z nim ćwiczyć. No i pożegnanie nagrywam z domu, bo nie wiem, czy widzieliście, ale złapał mnie deszcz, tak więc mam nadzieję, że Wam pomogłem, rozjaśniłem i będziecie już wiedzieli, jak ćwiczyć, żeby rozwijać swoją sylwetkę. Dzięki i do następnego. Cześć!